Here are 55 affirmations specially tailored for students. Oto 55 afirmacji dostosowanych specjalnie dla uczniów i studentów. I am capable of learning and achieving great things. Jestem zdolny, zdolna do nauki osiągania wielkich rzeczy. I am confident in my ability to overcome challenges. Jestem pewny, pewna siebie w zdolności pokonywania wyzwań. I am focused and attentive in my studies. Skupiam się i jestem uważny, jestem uważna w nauce. I am open to new knowledge and experience. Jestem otwarty, otwarta na nową wiedzę i doświadczenie. I am organized and manage my time effectively. Jestem zorganizowany, zorganizowana i efektywnie zarządzam moim czasem. I am resilient and embrace setbacks and opportunities to learn. Jestem odporny, odporna i przyjmuję niepowodzenia jako okazję do nauki. I am fully engaged in my learning journey. W pełni angażuję się w swoją podróż edukacyjną. I am prepared and well equipped for success. Jestem przygotowany, przygotowana i dobrze wyposażony, wyposażona do sukcesu. I am curious and eager to explore new subjects. Jestem ciekawy, ciekawa i chętny, chętna do eksplorowania nowych rzeczy. I am in control of my academic success. Mam kontrolę nad swoim sukcesem naukowym, akademickim. I am motivated to excel in my studies. Jestem zmotywowany, zmotywowana do doskonalenia się w nauce. I am a dedicated and hard-working student. Jestem oddanym i pracowitym studentem, uczniem. Jestem oddaną i pracowitą studentką, uczennicą.
I am patient with myself as I grasp new concepts. Cierpliwie przyswajam nowe pojęcia. I am persistent and never give up on my goals. Jestem wytrwały, wytrwała i nigdy nie rezygnuję z moich celów. I am responsible for my own learning and growth. Ponoszę odpowiedzialność za swoją naukę i swój rozwój. I am a problem solver and critical thinker. Jestem osobą rozwiązującą własne problemy i myślącą krytycznie. I am confident in asking questions and seeking help. Jestem pewny, jestem pewna siebie w zadawaniu pytań i w szukaniu pomocy. I am adaptable and open to different learning approaches. Jestem elastyczny i elastyczna, otwarty i otwarta na różne podejścia do nauki. I am creative in finding innovative solutions. Jestem kreatywny, kreatywna w znajdowaniu innowacyjnych rozwiązań. I am focused on continuous improvement. Skupiam się na ciągłym doskonaleniu. I am positive and I believe in my potential. Jestem pozytywny, pozytywna i wierzę w moje możliwości. I am disciplined and manage distractions effectively. Jestem zdyscyplinowany, zdyscyplinowana i skutecznie zarządzam rozproszeniem uwagi. I am proud of achievements and progress. Jestem dumny, dumna ze swoich osiągnięć i postępów. I am ready to face exams with confidence. Jestem gotów, gotowa zmierzyć się z egzaminami z pewnością siebie. I am a lifelong learner, always seeking knowledge. Jestem studentem, studentą na całe życie. Zawsze poszukuję wiedzy. I am grateful for the opportunities to learn and grow. Czuję wdzięczność za możliwość nauki i rozwoju. I am respectful of my teachers and peers. Odnoszę się z szacunkiem do moich nauczycieli i kolegów i koleżanek.
I am kind to myself and practice self-care during busy times. Jestem życzliwy, życzliwa dla siebie i dbam o siebie w trakcie intensywnego okresu nauki. I am energized and motivated to study. Jestem pełen energii i mam motywację do nauki. I am embracing challenges as stepping stones to success. Przyjmuję wyzwania jako kamienie milowe na drodze do sukcesu. I am organized and manage my assignments with ease. Jestem zorganizowany, zorganizowana i bez trudu radzę sobie z zadaniami. I am focused and attentive during lectures and classes. Skupiam się i jestem uważny, uważna podczas wykładów i lekcji. I am open to feedbacks and use it to improve. Jestem otwarty, otwarta na opinie i korzystam z nich do poprawy. I am a positive influence on my classmates. Wpływam pozytywnie na moich kolegów, koleżanki z klasy. I am setting clear goals and working towards them. Wyznaczam sobie jasne cele i dążę do nich. I am confident in my test-taking abilities. Jestem pewny, pewna siebie w zdawaniu egzaminów. I am patient and persevere through difficult topics. Jestem cierpliwy, cierpliwa i przetrwam trudne tematy. I am cultivating a growth mindset in my studies. Wprowadzam w życie podejście rozwoju umysłu. I am developing strong study habits that serve me well. Tworzę mocne nawyki nauki, które mi służą. I am balancing my academic pursuits with a healthy lifestyle. Balansuję pomiędzy nauką a zdrowym stylem życia. I am confident in presenting my ideas and projects. Jestem pewny, pewna siebie w prezentacji swoich pomysłów i projektów. I am prepared and ready for any academic challenge. Jestem przygotowany, przygotowana i gotowy, gotowa na każde akademickie wyzwanie. I am embracing mistakes as opportunities to learn and grow.
Przyjmuję błędy jako okazję do nauki i rozwoju. I am making meaningful connections between subjects. Tworzę wartościowe połączenia pomiędzy przedmiotami. I am managing stress and staying focused on my goals. Radzę sobie ze stresem i koncentruję się na celach. I am taking breaks to recharge and refocus. Robię sobie przerwy, by naładować się energią i skupić swoją uwagę. I am using my time wisely to achieve academic success. Rozsądnie korzystam z czasu, by osiągnąć sukces akademicki, sukces naukowy. I am organized and keep track on important dates and deadlines. Jestem zorganizowany, zorganizowana i śledzę ważne daty i terminy. I am motivated by my dreams and aspirations. Motywują mnie moje marzenia i aspiracje. I am open to collaboration and learning from others. Jestem otwarty, otwarta na współpracę i naukę od innych. I am confident in my ability to excel in my studies. Jestem pewny, pewna siebie w zdolności do osiągnięcia doskonałych wyników w nauce. I am creating a positive and productive study environment. Tworzę pozytywne i produktywne środowisko do nauki. I am celebrating my progress and small victories. Celebruję moje postępy i małe zwycięstwa. I am dedicated to continuous self-improvement. Jestem oddany, oddana ciągłemu samodoskonaleniu. I am resilient and embrace challenges as opportunities for growth. Jestem odporny, odporna i akceptuję wyzwania jako okazję do wzrostu. Dear students, feel free to incorporate these affirmations into your daily routine to foster a positive and successful mindset in your academic journey. Drodzy uczniowie, drodzy studenci, możecie włączyć te afirmacje do swojej codziennej rutyny, aby rozwiązywać i rozwijać pozytywne i udane podejście do swojej edukacyjnej podróży.